Remaster Gears of War zapowiedziany, Nintendo pozywa Genki i Call of Duty paywalluje tryby gry. Zapraszam do materiału. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, to mój kanał Okiem Deva. Jeżeli chcecie wspierać jego rozwój, zapraszam do lajków, subów, udostępnienia, dalej dołączenia do Patronite'a, Discorda, wszystkie linki znajdziecie w opisie. Znów y, wchodzimy tutaj z krótkim materiałem, w miarę krótkim, omawiającym najnowsze y, doniesienia ze świata gier. Będzie jeszcze jeden podobny prawdopodobnie jutro, a potem zobaczymy, czy uda się zmontować coś konkretniejszego, bo parę rzeczy mnie ostatnio wpieniło, jeżeli chodzi o żenujący poziom pracy związany z pewnymi rzeczami technologicznymi, więc trzeba to dokładnie omówić. Natomiast aktualnie przejdźmy do wiadomości i tutaj wielkiej podzięce oczywiście dla ludzi wspierających monetarnie kanał. Bardzo Wam dziękuję za to, że zaufaliście mi na tyle, żeby coś rzucić groszem, a dzięki temu też właśnie jestem w stanie lepiej tutaj docenić pracę Izy i Łukasza, którzy upiększają moje nagrania. Jeszcze jedna uwaga tylko na start, bo o tym zapomniałem. Prezentowane tutaj wiadomości, tu oficjalnie zaznaczam, prezentowane tutaj wiadomości są efektem zbierania tych oficjalnych, oficjalnych zapisków, oficjalnych artykułów i plotek z Reddita, z ResetEry i tak dalej, więc żadna rzecz, która tutaj zostaje przedstawiona, nie narusza żadnej mojej umowy z klientem, z pracodawcą, ani umów pośrednich. Wszystko to jest dostępne w internecie, co tutaj prezentuję. A teraz przejdźmy do wiadomości. W pierwszej kolejności The Coalition ogłosiło, że kultowa seria Gears of War powraca w formie odświeżonego wydania oryginalnej gry pod tytułem Gears of War Reloaded. Tytuł trafi na większą liczbę platform niż kiedykolwiek wcześniej, bo chociażby no, mamy tutaj wszystkie Xboxy, P C ta, Cloud Gaming, oczywiście Game Pass, Steama i PlayStation pięć. I tutaj gra będzie dostępna od dnia premiery w ramach subskrypcji Game Pass Ultimate i P C Game Pass na konsolach z systemem tutaj Xbox Series X i S. P C z systemem Windows będzie wspierać też usługę Play Anywhere, poz- pozwalającą na przenoszenie rozgrywki pomiędzy tymi platformami, czyli generalnie możecie sobie pograć chwilę na telewizorze, chwilę na komputerze, jak wam wygodniej, jeszcze dodatkowo streamować przez telefon nawet. Zgodnie z zapowiedziami remaster wprowadzi pełną funkcjonalność rozgrywki międzyplatformowej i przenoszenia postępów pomiędzy wszystkimi platformami. Jak podkreśla Mike Crump, szef studia The Coalition, wsparcie dla funkcji multiplayer nie będzie wymagać posiadania konta Microsoft. Remaster wprowadzi pełną funkcjonalność rozgrywki międzyplatformowej i przenoszenia postępów, czyli mamy crossplay i cross-progresję pomiędzy wszystkimi platformami i tutaj, gdy tutaj mamy cytat z Mike'a Crumpa. Gdy zbliżamy się do dwudziestej rocznicy Gears of War w dwa tysiące dwudziestym szóstym, zastanawiamy się, co ta seria oznacza. Chodzi o historię, którą opowiedzieliśmy, przyjaźnie, które zbudowaliśmy.
i niezapomniane chwile, które dzieliliśmy razem. Dzięki Gears of War Reloaded otwieramy te drzwi dla większej liczby graczy niż kiedykolwiek wcześniej, napisał Crumb w oficjalnym komunikacie. Za opracowanie remaster odpowiada The Coalition we współpracy z grupą Sumo Interactive i Disbelief. Gears of War Reloaded zawiera pełen zakres zawartości z Ultimate Edition, czyli wszystkie dodatki, tam dodatek kampanijny, ma to być najbardziej ko- komplementarna wersja oryginalnej gry. Wszystkie mapy, wszystkie tryby multiplayer, pełna lista klasycznych postaci i elementów kosmetycznych, czyli mamy to cały tutaj komplecik. Od strony technicznej e, gra została e, mocno przeprojektowana, aby wykorzystać możliwości współczesnego sprzętu. Gra będzie oferować rozdzielczość cztery K sześćdziesiąt klatek na sekundę w trybie kampanii, sto dwadzieścia klatek na sekundę w trybie wieloosobowym. Dodatkowo remaster wspiera H D R, Dolby Vision, Dolby Atmos, e, zmienną częstotliwość odświeżania V R R, tekstury w od rozdzielczości cztery K, lepsze efekty postprodukcji, cienie odbicia, upscaling i brak ekranu ładowania w trakcie kampanii. Kampania będzie wspierać tryb kooperacyjny dla dwóch graczy, tryb wieloosobowy pozwoli na jednoczesną rozgrywkę do ośmiu graczy dla fanów Xbox, który kup-, którzy kupili cyfrową wersję Ultimate Edition przed odgłos-, przed ogłoszeniem Reloaded. The Coalition przygotował niespodziankę, po prostu będzie aktualizacja za darmo, dostaną kod wszyscy, którzy kupili sobie tą poprzednią wersję gry, więc to jest bardzo taki prograczowski ruch. Tutaj od razu zaznaczam, że to są znowu informacje, które pokazały się na Reseterze, na Reddicie i, i tak dalej, i tak dalej. No to to jest, żeby nie było, to nie jest remake. To nie jest gra zrobiona od zera, to jest właśnie remaster, to jest specjalnie zaznaczane, że to jest właśnie remaster, po to, żeby nie robić sobie zbyt dużych nadziei, że nagle zostały jakieś systemy dołożone. Z tego, co różne źródła podają, jakby gameplay został w miarę zostawiony taki, jaki był. Są usprawnienia systemowe do aktualnych czasów, potrzeby techniczne, ale też tutaj znowu jest zaznaczone, że mamy sto dwadzieścia F P S-ów nawet w grze. Natomiast y, mamy po prostu solidny y, remaster klasyka z kompletem właśnie, z kompletem, z kompletem dodatków i z tego, co tutaj widać też na stronie właśnie newsów Xboxowych, cena będzie czterdzieści dolarów, co się przełoży pewnie na jakieś sto sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt złotych w Polsce. I to wszystko dwudziestego szóstego sierpnia. A więcej informacji, w tym recenzję gry i analizę techniczną, oczywiście no to po premierze. Natomiast tutaj będę miał trochę do powiedzenia, będzie, myślę, ciekawie. No, mam nadzieję, że wszystkim gra się spodoba.
Następnie Nintendo pozywa Genki. Nintendo złożyło pozew przeciwko producentowi akcesoriów Genki za pokazywanie drukowanych trzy D makiet Nintendo Switch dwa przed oficjalnym ogłoszeniem konsoli. Japoński gigant pozywa firmę macierzystą Genki Human Things w sądzie w Kalifornii za naruszenie znaków towarowych, nieuczciwą konkurencję oraz fałszywą reklamę w związku z jej działaniami związanymi z Nintendo Switch dwa wcześniej w tym roku. W przypadku rozstrzygnięcia na korzyść Nintendo pozew wymaga od Genki zniszczenia wszystkich produktów związanych z Nintendo Switch i Nintendo Switch dwa oraz zaprzestania używania znaków towarowych Nintendo. Japoński producent ubiega się również o odzyskanie wszystkich szkód, jakie poniósł w wyniku naruszenia nieuczciwej konkurencji i fałszywej reklamy ze strony pozwanego, aby wspomniane szkody zostały potrojone. W połowie, w pozwie Nintendo przedstawia to, co nazywa osią czasu wykroczeń Genki, która rozpoczęła się w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego, gdy firma publicznie napisała na platformie X w odpowiedzi do dyrektora generalnego GameStop Briana Cohena, aby omówić akcesoria do Switcha dwa, nad którymi Genki pracuje. Czyli trochę przegięli z tym chwaleniem się rzeczami i no, no nie powinni takich rzeczy robić. Zresztą Nintendo bardzo mocno trzyma etykietę w związku z tym, co można mówić o ich sprzęcie, co nie. Ostatnio na przykład też widziałem taką dość zabawną reklamę, bo o ile dobrze kojarzę, to jest sygnał do deweloperów, zwłaszcza tych third party, tych mniejszych, żeby nie mówić o tym, kto posiada devkita do Switcha dwa, a kto nie. Natomiast na przykład Knights of Unity widziałem, że miało reklamę, gdzie się chwaliło, że już taką, taką właśnie taką usługę prowadzi, że będzie portowało po prostu gry na drugiego Switcha, z czego no jest to naruszenie praw, no N D A-ki w zasadzie, więc czy ktoś z tego wyciągnie jakieś konsekwencje, nie wiadomo, natomiast no takie naruszenie ewidentnie jest na tyle, na ile się orientuję, natomiast no śmiesznie. Śmiesznie, no tutaj Genki ewidentnie sobie przegięło i napytało biedy. Najbardziej znany incydent związany właśnie z drugim Switchem ma miejsce w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego, gdy opublikowano stronę wystawiono, wystawową dotyczącą obecności Genki na C E S-ie dwa tysiące dwudziestego piątego. I na stronie napisano: z przyjemnością omówimy wszystkie informacje o Switchu dwa, które możemy posiadać, a także rzeczy, które tworzymy dla niego. Znowu naruszenie N D A. Wkrótce potem i według pozwu dyrektor generalny Genki Edward Tsai osobiście pokazał, pokazał makiety drukowane w trzy D i stwierdził różnym reporterom, że Genki miało lub miało dostęp do autentycznego drugiego Switcha, na którym Genki oparło makiety, renderingi i modele drukowane. Nintendo twierdzi dalej, że wielu przedstawicieli firmy, w tym Tsai, udzieliło wielu wywiadów medialnych, omawiając osiem, osiem swoich akcesoriów i rzekomo potwierdziło konkretne, wysokie, poufne projekty i funkcjonalność jeszcze nieogłoszonego drugiego Switcha. W tym w styczniu twierdzono, że prawnicy nie reprezentujący Nintendo podeszli do Genki na stoisku C E S. I Nintendo podkreśliło również, że następnie Genki wyświetliło e, na C E S wideo pokazujące render nieogłoszonego jeszcze właśnie drugiego Switcha. Render, który zawierał znaki towarowe Nintendo, takie jak logo Nintendo Switch dwa. Od oś czasu Nintendo kontynuuje post na X, pokazujący dyrektora generalnego Genki Edwarda Tsai z podpisem Ninja z Genki infiltrują siedzibę Nintendo w Kyoto. Ja rozumiem potrzebę lansu i reklamowania się, ok, ale to jest już przesada, dlatego, bo to za bardzo sugeruje, powiedzmy, rzeczy, które naruszają właśnie, naruszają N D A, więc tym samym no nie bardzo, nie bardzo. Oś czasu tutaj no, pokazuje, że Nintendo twierdzi, że była to wyraźna próba dalszego wprowadzenia opinii publicznej w błąd co do tego, czy Genki miało dostęp do drugiego Switcha i lub powiązane, pozo-, powiązanie z Nintendo. W kwietniu, dzień przed prezentacją drugiego Switcha, Nintendo twierdzi, że Genki masowo wysłało e-maile do swojej listy marketingowej i opublikowało w mediach społecznościowych, że będzie miało własną prezentację Direct, co według Nintendo jest jawnym naruszeniem ich własnej marki Nintendo Direct. Czyli dwa razy sobie w ogóle przechlapali pod kątem w ogóle praw jakichkolwiek. Także śmiesznie. Firma macierzysta Genki Human Things ma trzydzieści dni na odpowiedź na zarzuty. Konsola Nintendo Switch dwa ma zostać wy-, wydana szóstego czerwca. No cóż, no N D A-ki trzeba szanować. No, trzeba umieć się wstrzymać o tym, e, trzeba umieć się wstrzymać, e, bo na to, jeżeli chodzi o rozmawianie o, takie, o takich rzeczach, które są po prostu pod umową, to nie jest aż tak trudno, żeby nie mówić pewnych rzeczy, albo jeżeli chce się o nich mówić, to mówić tak, żeby nie naruszać właśnie pewnych praw, albo mówić tak, żeby nie używać pewnych słów i to właśnie też w N D A jest konieczne. Natomiast no, tym sobie naprawdę mogli zepsuć rynek i potencjalnych kolejnych klientów. Niestety, nie wiem w sumie z jakiego powodu, być może właśnie, żeby uzyskać rozgłos, ale czy ten rozgłos jest wart właśnie zadzierania z takim partnerem biznesowym jak Nintendo? No nie wydaje mi się, żeby to było rozsądne. Kolejno paywall trybów gier w Call of Duty. Według najnowszych doniesień Activision i Treyarch planują wprowadzić istotne zmiany w systemie Battle Pass przy okazji Call of Duty Black Ops siedem w dwa tysiące dwudziestym piątym. Oficjalne informacje pochodzą od znanego społeczności informatora o pseudonimie The Ghost of Hope, który opublikował szczegóły dotyczące nowej strategii monetyzacji. Zgodnie z nimi Black Ops siedem będzie oferować więcej sezonowych trybów ograniczonych czasowo, z których część miałaby być określana jako te o wyższej wartości, z unikalnymi nagrodami i różnymi mechanikami, trybami gry. Kluczowa zmiana polega na tym, że jedynym sposobem dostępu do właśnie tychże trybów będzie posiadanie Battle Passa, w przeciwieństwie do obecnego systemu, gdzie one są, są dostępne za darmo dla wszystkich graczy. Czyli upraszczając, To, co kiedyś było, powiedzmy, Battle Passy kiedyś były sposobem tylko na jakieś skórki, jakieś drobne dodatki, ale nie zaburzały doświadczenia dla graczy. To teraz stwierdził Activision, że jest znowu za mało, więc za tymi Battle Passami nie tylko będzie trzeba, będzie można odblokowywać skórki, które i tak bardzo cisną na FOMO, ale też będą tam blokowane tryby gry. Czyli będzie się znowu o, o, jakby ograniczało graczy. Nie dość, że gry z serii, gry z serii Call of Duty są droższe niż średnia i będą coraz droższe i będą raczej właśnie tymi pionierami wyznaczania kolejnych progów, jeżeli chodzi o ceny i gier, to jeszcze dodatkowo zabierają, powiedzmy, graczom tryby gry. Jestem ciekaw, na którym pułapie gracze powiedzą po prostu dość. No ale patrząc na to, ile jest fanów Call of Duty, to to jest poświęcenie, na które są ewidentnie gotowi. W odpowiedzi na pytania społeczności informator dodał, że brzmi to co najwyżej neutralnie, więcej crossoverów, ale przez Battle Passy, a właśnie te limited time modes mogły być ze, mogłyby mieć ze sobą większy budżet. Nie jest jasne, czy będziemy mogli zachować właśnie te L T M-y, bo przecież za nie płacimy, ale kto wie. Wiele osób zareagowało negatywnie na tę informację, właśnie określając, że L T M-y będą napędzane FOMO. Activision miał już wcześniej doświadczenie z wprowadzaniem kontrowersyjnych zmian w systemach płatności, często testując je najpierw właśnie w grach Treyarchu. Według The Ghost of Hope Activision zawsze wydaje się wymuszać zmiany mikrotransakcji na grach Treyarch do testów, chociaż oficjalnego potwierdzenia tych wiadomości jeszcze nie ma, no to mnie nie zdziwi, jeżeli będzie ta, taka zagrywka, no bo właśnie Activision z tego słynie, a gracze dalej to akceptują. No jestem ciekaw właśnie, kiedy ten punkt przegięcia będzie taki, że no niestety, znaczy stety właśnie, no gracze już stwierdzą, że już jest wystarczająco po prostu, że to jest za dużo i przestaną tak bardzo właśnie uwielbiać tą firmę i dawać jej tyle pieniędzy. No zobaczymy. Natomiast no, jak dla mnie to jest bardzo złe podejście, bo to jest zabieranie graczom rzeczy i właśnie blokowanie zawartości przez właśnie kolejne płatności, jakby już płacenie osiemdziesięciu czy być może dziewięćdziesięciu dolarów nie było już wystarczające. Przejdźmy dalej, czyli Clair Obscur na topie Metacritic. Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy przełamuje kolejne bariery w branży gier, stając się najwyżej ocenianą grą wszechczasów na Metacriticu. Jestem ciekaw, czy teraz review bombing się włączył, bo ludzie nagle się zorientowali, że tam jest na przykład związek albo znamiona związku homoseksualnego i niektórym to przeszkadza, więc zaczyna się review bombing. Także śmiesznie. No ale okej. Okay. Wbrew obawom, że niespodziewane wydanie Oblivion Remastered przyćmi konkurencyjne tytuły, akurat ci sobie poradzili naprawdę świetnie. Po sprzedaży ponad miliona kopii w zaledwie trzy dni, otrzymaniu pochwał od francuskiego prezydenta i stanie się głównym kandydatem do tytułu gry roku w oczach wielu graczy. Wszystko to osiągnął zespół około sześćdziesięciu twórców. To też właśnie, tak jak zaznaczałem, tam ktoś kiedyś powiedział, że trzydzieści. trzydzieści osób to było na samym początku. Finalny zespół właśnie był w przedziale między czterdzieści, czterdzieści a sześćdziesiąt osób, w zależności od tego, kogo tam wliczyć, a kogo nie, jeżeli chodzi o, o ten zespół wsparcia cały. Natomiast no, generalnie jak sobie zobaczycie na kredyty gry, to tam jest ponad czterysta osób. Jeszcze w kolejnym odcinku też będę mówił trochę o tym e, mocniej. Natomiast no, to nie jest, że po prostu trzydzieści osób zaorało ty-, tytuły triple A, było ich więcej. Natomiast dalej, patrząc jak niespółmiernie mały był budżet na efekt, jaki osiągnęli, no to jest to naprawdę coś godnego pochwały. No i oczywiście, no tak jak właśnie wspominałem, są na topie Metacritica. No i w chwili, gdy wyszedł ten artykuł, on jest z piątego maja, no to Expedition trzydzieści trzy miało niewiarygodną ocenę dziewięć przecinek osiem na P C ta i dziewięć przecinek siedem na Playa i Xboxa. I tam było no kilka tysięcy recenzji. No na Playa było siedem przecinek siedem tysięcy recenzji, a na P C ta prawie dwa tysiące. Niezależnie od tego, czy weźmiemy pod uwagę ocenę P C, czy właśnie na Playa, zarówno dziewięć siedem, jak i dziewięć osiem to są no, oceny, które przewyższają chociażby takie tytuły jak Legend of Zelda, Baldur's Gate trzy, The Last of Us, Half-Life dwa, czy też Heroes of Might and Magic trzy. Także no, trzeba przyznać, że tutaj jest konkret, chociaż nie niesie to ze sobą takiego samego prestiżu jak ocena graczy, no to trzeba też zobaczyć na to, jak sobie gra radzi na Steamie. A tutaj też jest ciekawie wyglądająca sprawa, dlatego, bo gra, tak jak kiedyś drugi Helldivers, ma trend rosnący po czasie. Zazwyczaj jest tak, że mamy ten pik zaraz po sprzedaży, następnie chwileczkę utrzymujący się właśnie taki szczyt właśnie jeżeli chodzi o liczbę jednoczesnych graczy, a później to tak stopniowo wygasza. Jeżeli gra się dobrze trzyma, to to się po prostu wygasza bardzo powoli. Natomiast czasami są takie anomalie, gdzie po tym początkowym wielkim piku, a później spadku jest czasami ten trend wzrostowy. Rzadko się to dzieje, bardzo rzadko, ale zazwyczaj to działa przy grach sieciowych, gdzie naprawiono początkowe błędy, tak jak było właśnie w Helldivers dwa, albo gdy poczta pantoflowa zadziałała i gracze na przykład chcą wesprzeć grę mimo grania na Game Passie i wtedy kupują grę właśnie na chociażby Steamie i przez to liczba graczy tam rośnie. I to jest ewidentnie ten przypadek, gdzie można właśnie zobaczyć na statystykach, że mamy ten trend wzrostowy po początkowym lekkim spadku, więc no to trzeba przyznać, że jest coś niesamowitego. No i ta liczba prawdopodobnie teraz jeszcze przebiła nawet sto pięćdziesiąt tysięcy, zobaczymy jeszcze za jakiś czas. No myślę, że już powoli jednak ten trend będzie opadał, natomiast wciąż na grę, która wyszła na Game Passie dzień po remasterze Obliviona, dalej sprzedając <laughs> milion sztuk w trzy dni, trzeba przyznać, że to jest, to jest naprawdę ewenement branżowy. No i jest to świadectwo też jakości gry, którą Sandfall zdołał stworzyć, że coraz więcej osób w ogóle decyduje się na zakup jeszcze tej gry, to jest też niesamowite. No i fizyczne kopie gry szybko wyprzedały się w wielu sklepach, co było popytem, którego sami deweloperzy nie byli w stanie przewidzieć. No i sukces Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy pokazuje, że produkcje z mniejszych studiów też mają szansę na rynku. Oczywiście nie wszyscy niestety mają taką szansę i nie wszyscy dadzą radę w ogóle coś takiego osiągnąć, ze względu na to, że rocznie wychodzi no kilkanaście tysięcy gier, przecież w ostatnim roku były dziewiętnaście tysięcy gier na rynku. Ale no właśnie gra, która jest odpowiednio dofinansowana, ma dobrze zrobiony scope, odpowiednio dobrany zespół yy, i dodatkowo jeszcze ma dobrze zrobiony marketing, no ma szansę zdecydowanie zawojować rynek w takiej czy innej skali. No tutaj względem tego, ile osób nad tym tytułem pracowało, to ewidentnie mamy tutaj naprawdę coś dobrego, także też serdecznie polecam. Tak jak już mówiłem i zapowiadałem wiele miesięcy temu, wierzyłem bardzo w tą grę. Jeżeli, i mówiłem, że jeżeli okaże się średnia, to będę bardzo zawiedziony. Całe szczęście się nie zawiodłem. Następnie, według najnowszych doniesień, nadchodząca wersja P C gry Stellar Blade, docenionej przygodowej gry akcji w dwa tysiące dwudziestym czwartym, opracowanej przez studio Shift Up, będzie nadal działać na silniku Unreal Engine cztery. W sensie, no po prostu wersja cztery dwadzieścia sześć, czyli ta najnowsza wersja silnika czwórki będzie użyta, natomiast nie będzie przeskoku na wersję pięć, pomimo dostępności od ponad trzech lat. Informacja ta pochodzi od tutaj modera znanego jako Somnus, który niedawno udostępnił właśnie zrzut ekranu gdzieś właśnie na wewnętrznym Discordzie właśnie Stellara, twierdząc, że gra faktycznie jest napędzana przez cztery dwadzieścia sześć. I tutaj komentarz, Unreal Engine cztery ma tendencję do płynniejszego działania i oferuje lepsze F P S w porównaniu do Unreal Engine pięć. Super, po prostu tak turbo, taka informacja naprawdę prawilna. No cały czas mówię, że to jest taki wyciek plotka. No i tutaj ułatwia modyfikowanie, czyli je bardziej dostępnym, co znaczy, że wybór silnika przez dewelopera jest ostatecznie dobrą wiadomością dla moderów. Zespół eighty Level skontaktował się z Shift Up w celu oficjalnego potwierdzenia, natomiast no, nie dostali jeszcze takowego. Cóż, no, decyzja o pozostaniu przy silniku, na którym działa cała gra, jest absolutnie naturalna i właściwa moim zdaniem, dlatego, bo oni już nie zarobią wiele więcej niż zarobili. Myślę, że dalej będzie dużo chętnych na P C, to oczywiście, chociażby ze względu na mody, wiadomo z jakiego powodu. Natomiast e, konwersja na piątkę mogłaby być problematyczna, bo by wymagała większej liczby modyfikacji w kodzie gry, w silniku, usprawnień, przeróbek, które by po prostu dużo kosztowały, a twórcy ryzykowaliby spadek wydajności. Skoro ta gra im dobrze działa tak jak jest, nie widzę tutaj benefitu ze zmiany silnika. Kolejna gra, jasne, ale ta aktualna, myślę, że niech zostanie taką, jaką jest. Twórcy zresztą mogą sobie czwórkę przerobić tak jak chcą, żeby wykorzystać najnowsze efekty, które będą mogli wykorzystać na pececie. Wszystkie tam upscalery czy inne efekty i tak mają swoje pluginy pod czwórkę, więc nie widzę tutaj problemu. Nie widzę też sensu, żeby musieli akurat Shiftem musiał konwertować grę na piątkę. Jeżeli by tak zrobili, ok, chcą pobawić się nowymi rzeczami technologicznymi, jasne, ale skoro, skoro cała gra im na tym działa, to ym, czasami lepsze wrogiem dobrego i w sumie lepiej, żeby zostali przy tym. Yy, no i na końcu, na końcu to czasami o tym zaznaczam, mówię, yy, czasami nie, natomiast wydaje mi się, że warto zaznaczyć, iż moi drodzy, niedługo, yy, bo czternastego maja będziemy mieli kolejne Pogradajmy. czternastego maja w wielu miastach w Polsce, tutaj jeszcze mamy wydarzenia kwietniowe, ale wyczekujcie właśnie na stronie Pogradajmy facebookowej wydarzeń właśnie majowych. Mamy kilkanaście miast w całej Polsce, gdzie odbywają się te wydarzenia. One są zupełnie za darmo, możecie po prostu przyjść i pogadać sobie o giereczkach. Mamy tam zazwyczaj jakiś ustawiony temat, jest naprawdę spoko, także serdecznie zapraszam. Sam współprowadzę wrocławskie właśnie Pogradajmy, natomiast mamy, wiecie, mamy Wrocław, mamy Bydgoszcz, mamy Kraków, Poznań, Katowice, Szczecin, Szczecin, Gostyń, Częstochowę, Łódź, Warszawę, także wypatrujcie kolejnych wydarzeń, naprawdę moim zdaniem warto. Następnie warto się zainteresować game devowymi pogaduchami, na razie tylko w trzech miastach w Polsce, w Krakowie, Wrocławiu i Warszawie. Wypatrujcie na stronie wydarzeń. Akurat w momencie nagrywania takie wydarzenie dzieje się we Wrocławiu, natomiast no, jest wiele, wiele ciekawych tematów, które są omawiane w, z różną częstotliwością, ale to przynajmniej raz w miesiącu, także serdecznie zapraszam. Następnie, jeżeli ktoś jest z Wrocławia, no to warto też szukać wydarzeń, jeżeli chodzi o Game Dev Wrocław, bo tam mamy comiesięczne wydarzenie, zazwyczaj w ostatni czwartek miesiąca, albo w plenerze, albo w pubie Wędrówki, także jeżeli ktoś jest zainteresowany właśnie branżą albo chce się do niej dostać, warto się też tam wybrać i szukać po prostu Game Dev Wrocław na Instagramie, na Facebooku, także zapraszam.
No i niedługo, już niedługo, już niedługo, bo osiemnastego dwudziestego maja będzie kolejna edycja Digital Dragons. Oczywiście tragicznie droga impreza, jeżeli chodzi o bilety. Natomiast, moi drodzy, myślę, że warto. Myślę, że warto, jeżeli nie będziecie tam mogli być, to przynajmniej dostaniecie ode mnie relację z tego wydarzenia. Natomiast jeżeli ktoś będzie na digitalach, no to na pewno mnie tam spotka. W tym roku w ogóle będzie chyba Mike Pondsmith, także może mi się uda zdobyć od niego autograf na mojej edycji Cyberpunka książkowej. No i na końcu, na końcu jeszcze będą testy czternastego, czternastego maja w Arena dwadzieścia siedem Gaming Centrum. Testy gry Unwell, o której już chyba wspominałem ze trzy razy. Tutaj cały czas jeszcze ekipa właśnie od Anesthetic szykuje się do doszlifowywania swojej gry. Ona co prawda będzie miała datę premiery ma w przyszłym roku, natomiast widać, że twórcom zależy na tym, żeby gra się podobała graczom i to się chwali i właśnie szukają kolejnych opinii. Oczywiście, oczywiście będzie to podlinkowane w opisie, żebyście mogli znaleźć i zarejestrować się po to, żeby też zagrać w demko i udzielić, udzielić właśnie informacji zwrotnej twórcom. I to wszystko w tym materiale. Zapraszam do lajków, komentarzy, subów, dołączenia do Discorda, Patronite'a, czy dowolnej innej formy wspierania, tak jak ci wspaniali ludzie, których widzicie teraz na ekranie. Linki znajdziecie w opisie. W ten sposób doceniacie też pracę Izy i Łukasza, którzy upiększają moje nagrania. Dzięki wielkie za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach na Okiem Deva.